Kurwa, nagrywaj.
Nagrywaj.
Filmuję.
Właśnie, to dobre światło, połóż to.
Weź, bo tu zapalisz to, ty!
Podpala!
O kur...
Dobra, trudno.
Wow!
Jaki ile dym.
Dawaj, wrzuć to tam.
Patrz, jakie te kulki takie. Patrz.
To jakieś firebole na ziemi.
O, ten dym. Dawaj światło, patrz, jaki dym się robi.
No kurwa, gdzie do ręki. To tak o.
Macie zimnego ognia. Przecież tu gdzieś leżał.
Gdzie jest?
Dobra, w kieszeni też nie.
Ciągle filmuję.
<laughs> Jak daje ty?
Świeć tym, świeć tym.
Świecę, świecę. Juk! Ale tam w środku ten.
Aaaa!
Ej, ale efekty będą zajebiste dźwiękiem.
Żeby to kurwa.
Czekaj, ten zimny ogień. O jest, zimny ogień.
To połóż to.
O.
Nie.
O!
No zostaw, zostaw, niech się jara.
Dobra, połóż.
Nie.
Zostaw.
Kurwa, to ma się nie jarać.
Dobre, ale dobre to.
Zebraliśmy się tutaj, aby oddać hołd naszemu panowi Beliarowi.
No zostaw, to fajnie wygląda.
No, tak zimno ognisko się odpali na pewno.
Co dziwnego ognia tam? Aha, że tak o to ci chodzi. Kurwa to.
Ło, aż dostałem.
Poczekaj, mam jeszcze drugą tubę przecież.
Filmuję ciągle.
No, to dym nie ma czego.
Czekamy. Zaczyna coś się dymić. Coś słyszymy?
A ty fajnie tego idzie.
Wow.
O, patrz w górę też.
Nie. Kurwa. To na mnie leci.
Dobrze, Iron, tam są flanki.
Fajnie.
Zostanę.
Gdzie jest druga tuba? Iron jak się wczuwa w rolę, to najlepszy kamerzysta do tej pory chyba. Ale ty komentuje.
Bez kitu, jak się nie pali, to jest lepszy dym.
Może.
Ty ile daje.
Ty Nie, gdzie ja w środku akcji?
I oddaję ty, patrz!
Batman!
Patrz na górę ty.
Świeć, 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 świeć! Świeć naprzeciwko aparatu.
To patrz, daj.
Weź trzymaj to za kartę, żeby nie pier... Do dołu. Daj tu, patrz! Jo!
Nie omieszkam wspomnieć, że jest bardzo zadymione.
Że coś podpalimy.
Ty, ale dobra chyba.
Chciałbym jeszcze wspomnieć, że jest to pierwszy film z cyklu How to spalić słoneczne. Następny odcinek odbędzie się w Kijewie.
Pierdol. Ja
Płynę, ale płynie.
O dobrze, dobrze, weź tak, weź tak. Ej, Iron, weź wyłącz się z tego. Wyłącz się.
Ukryty we mgle zabójca.
Jak się jazda, ty! Ja! Cezar, pamiętasz raport? Ty, gdzie wy jesteście? Nic nie widzę. Ajro, gdzie jesteś?
Weź przed Ironem, weź przed niego tak o.
A, sam sercaki! Kurwa, ty.
Daj mi to.
Uważaj, bo się kończy chyba.
Tam to jest.
<laughs> Dobra, Iron, weź się uparzysz. <laughs>
Są też się da złapać.
Po tu dymu. Weź do dołu.
Połącz nasze moce! Ziemia!
Ty, ale to zadyma.
Ty, bo spalisz mnie.
No, mi się chodzi. Ale tak?
Moje cygaro nie działa.
No, to takie same jak zawsze. Znaczy no.
Ty, ale zadyma.
O, rzucił i działa.
Ale zobacz na Cezara jak zadyma.
No.
<laughs> Patrz, rękę ma.
Iron. Ja. Ale będę capił potem.
Give me that. Ty też musisz w filmie wystąpić.
Ty, trzeba normalną latarkę wziąć na następny raz. Wiecie o co chodzi, nie? Albo w dzień zrobić.
Patrz, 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 nagrywać.
Niech ci siedzi.
Daj.
O kurwa, gorąco.
O nie. Kurwa, to tak!
Gdzie to jest? Sorry.
Kto zginie pierwszy?
Ile już minut filmu, bo zaraz się skończy.
O ja.
6.
Jak sześć? To wy przestawiliście na inny jakiś ten.
Nie wiem, mi guzik wszystko łączył.
Normalnie było, nic nie przestawiliśmy.
To się nie powinno 6 zmieścić aż. Będziemy takie jebać.
Dobra, chodźcie na tą pizzę, bo głodny jestem.
Ogarnijcie to. Wszystko zadymione.
I tak właśnie można spalić słoneczne. Dziękujemy.